Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Dzisiaj jedna z najzimniejszych nocy, że tak powiem, tej zimy dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Minus pięć, minus pięć i pół stopnia, w zależności od tego, jak pokazuje termometr. W tej chwili na wielkim trachykarpusie już jest słońce, więc on zaczyna lekko parować, fajnie para z niego uchodzi, także wygląda to zarąbiście, ale patrzcie. Maluteńkie drzewko oliwne, <laughs> jak one wygląda w domu, już dawno by ci opadły liście, byłaby z tego jedna wielka lipa, a tutaj sobie stoi cały czas na zewnątrz, jest, <laughs> tak jak mówię, w tej chwili jest minus trzy stopnie, było minus pięć, minus pięć i pół, także ono sobie świetnie radzi. E, oczywiście jak byłoby bardzo zimno, już w okolicach minus dziesięć to byłoby schowane, tak? Ale póki co, e, ma się tak, stawiam je tutaj. No i teraz tak, e, szykuje się taka pewna zmiana w pogodzie. E, okazuje się, że prawdopodobnie będzie zimniej. Będzie około minus osiem w prognozie pokazują, niektóre prognozy pokazują minus czternaście, niektóre minus dwanaście. E, minus czternaście to chyba przesadziłem, najzimniej pokazywało minus dwanaście. W każdym bądź razie szykuje się jakaś taka, e, lekki odwrót w pogodzie. Od tej ciepłej zimy chyba przejdziemy do takiej chłodniejszej zimy. I chyba dzisiaj już będę się brał za ubieranie przynajmniej tych palm, które są, e, które są mniejsze. Bo prosiłem Gonza, swojego kolegę, który zawsze mi pomaga. Mówię: Gonzo, wczoraj do niego dzwoniłem, dawaj, przyjdziemy ubrać te duże palmy, dzisiaj jest piękna pogoda, nie wieje, po prostu idealnie, tak? A Gonzo mówi, a ja właśnie jadę w samochodzie do Zakopanego, yy, na Sylwestra, tak? No więc nic się póki co nie da zrobić, czekam aż on wróci, ma być w czwartek, ale w czwartek ma być jakaś wielka wichura sto na godzinę, więc na pewno wtedy nie będę ubierał, więc prawdopodobnie zrobimy to w piątek. Tutaj chciałem na przykładzie, e, tej juki pokazać, jak roślina broni się przed utratą wody. Patrz, jak zamyka blaszki w tych liściach. Widzisz to? Po prostu jest to zamknięte. Tutaj jest zamknięte, tutaj jest zamknięte. Chodzi o to, żeby ona nie traciła wody. Jak te blaszki byłyby rozwarte, to wtedy jest bardzo duże parowanie, transpiracja i ona mogłaby po prostu wyschnąć. A tego ta roślina by nie chciała. Te rośliny są mądrzejsze często niż my ludzie. Także o, tutaj mamy w Waszyngtonie filiferę, tutaj sobie rosną trachykarpusy. Trachykarpusy tak samo jak ta juka zamykają w ten sposób blaszki. Ostatnio ktoś pisał o tym na naszej grupie i był trochę taki przestraszony. Jejku, co to się stało? Zamknęły się blaszki. Chyba to jest coś niebezpiecznego. Ale to nie jest wcale niebezpieczne. To jest po prostu normalna, normalna rzecz. Tutaj widać fajne igły na, yy, na liściu. Fajne, nie? <laughs> Tak, także prawdopodobnie będę ubierał karłatkę, która już ma związane liście. Będę ubierał tą filiferę, która tutaj jest pokazana.
Yy, tutaj założę kabel grzewczy tylko do Jubei yy, i Princepsa, a reszta? Reszta chyba póki co yy, na razie zostanie w oczekiwaniu na gąsa i będziemy patrzeć, jak zmieniają się prognozy. A drzewo oliwne? Drzewo oliwne będzie zabezpieczone na samym końcu. Ono jest bardzo silne. Wierzę po prostu w siłę tych drzew oliwnych, dlatego że już w zeszłym roku się przekonałem, jaka to jest potęga. Przy minus piętnastu stopniach żeśmy ją ubierali i co? I kompletnie nic się jej nie stało. Na zimę przyciąłem fajnie gałęzie, żeby ona bardziej tak zrobiła się taka korpulentna. No i jest elegancko. Wypuszczona została masa nowych gałęzi. Także możesz napisać w komentarzu, czy ty też już masz ubrane, albo czy w końcu zamierzasz ubierać i ewentualnie jaka jest u ciebie prognoza. Na pewno nie będą ubrane żadne juki. <laughs> Tak, tutaj mamy roztratę. Ona rośnie jak głupia. Po tej stronie mamy jeszcze więcej juk. Linearifolie, aloifolie, treculeana. Ech, dużo by tu gadać, gloriozy, one na pewno e, nie będą w ogóle zabezpieczane. Nie wiem, jaka musiała być temperatura, żebym je zabezpieczał. Poza tym chyba nawet nie mam nic, żeby je zabezpieczyć. Nie mam <laughs> więcej kabli, to by musiało, nie wiem, minus trzydzieści chyba musiałoby być, żebym coś z nimi robił. E, Na pewno też zabezpieczę Wagnerianusa, jeżeli w prognozach będzie się utrzymywać te minus osiem, minus dziesięć czy minus dwanaście stopni. E, Napisz koniecznie, co u Ciebie, jaka prognoza, czy zamierzasz coś robić, czy się jakoś szykujesz, a może już od dawna masz to zabezpieczone. Można rezerwować rośliny i pamiętaj, że zapalniamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Cześć!